Siema widzowie, z tej strony Squeak Brawl Stars. Witam was w którymś na pewno odcinku z Brawl Stars. Wiem, że miałem nagrywać Squadbusters, ale on to taki... Squadbusters nie jest lepszy od tego. Nie jest lepszy od... No, od Brawl Stars, no umówmy się, no Squeak, to nic nie zmieni. Chciałem was zachęcić do zostawiania łapki w górę pod filmem, subskrypcji na moim kanale i no i tyle. I patrzcie, co w ogóle mam. No, flex teraz wleciał, nie? Ojejku, ale flexik. Dobra, co ja w ogóle mówię? Dobiliśmy wszystkie jajka. Jak mówiłem, po Godzilli. Czyli nawet teraz. Tylko jak zawsze nie mam golda. Chyba że sobie teraz po prostu na szybko zdobędziemy. I stworzymy klub. Tu Nita ma ile? Tu to Nita nie ma szans, że dobijemy. To El Primo ile blokuje? Uuu, za dużo. Do Rozy? Uuu, za dużo. Barleya? Uuu, nie no, dobilibyśmy. Do Poco? Uuu. Ja potrzebuję takiego z 1000. Uuu. Do Tika? Uuu. Ośmiobita. W sumie nie. Czekajcie, najwięcej, nie, najbliżej kolejnej klasy. O! Ta! No to, aha, klasy. Na poziom mistrzowskiego. Poziomu mistrzowskiego w ogóle imienia. To nie, to chyba. Najbliżej. Oj. Nie, no to musi być jednak to. Okej. Czekajcie. O, dobra. Nie pytajcie, gdzie ja jestem. Tu. O, to. A do kletki? Nie. Kuletki. No asza, przecież mam już ten. W lu. No, w sumie w lu.
No to jest 200, a tu jest... Nie wiem, to się bardziej opłaca. Gramy sobie melodii. Oj, sorki. Dobra. Gramy sobie melodii. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Napiszcie w komentarzu, czy macie bazę Godzilla. To wam przypnę serduszko. Więc pewno w tym odcinku już tworzymy klubik pod nazwą... Dobra. Stworzymy Plamy Podłoga Squika. I ten klub będzie o 20 tysięcy. Niestety. Po 20k. Nie no dobra. Dobra, może nie od 20, ale tak. Sorki. Tak od 18 tysięcy pucharków i potem to będzie się zwiększało co tydzień. Czy 19, nie, 18, sorki, 18. Dobra. Pyk. Tutaj nikogo nie ma. Tu chyba ktoś jest w tych krzakach. O, tak. Ale nie jest w krzakach, ale jest. Ale jest Angelo. Angelo, myślę, że... Pyk. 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 No, Angelo porobimy. Na spokojnie. Dobra, pyk, pyk, tu jest R Plimas, pyk. Dobra. Dobra, sobie zwiększymy. Pyk, pyk, pyk. O nie, aż mi porobił, no trudno. 15. O, pyk, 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 pyk. O, pyk, pyk, pyk. Pyk. O, 200 golda. Najlepiej na świecie.
Gold się zawsze przydaje. A szczególnie jeśli chcemy. No, opuszczamy. Co? O, nie mogę, plus za 2 dni. Dobra. Trudno. Nie mogę na razie wyjść z tego klubu. Ja myślałem, że dzisiaj już stworzymy klub. No ale to. A jejku. O, puść. Ojejku, ale to głupie jest. Tragedia. Hejku. Hejku. Bo mam takie skiny do Tigan, to jest najlepsze. Jej. Dobra. Ja się z wami żegnam. I narka, cześć. Cześć, a. Oż ty.